Hello, Skipper. Hello, Navigator. Half a minute to go.
Hej, witajcie, z tej strony ponownie Bomber. Jako że obecny Battle Pass dobiega właśnie końca, myślę, że warto jest teraz potestować już sobie główną nagrodę z tego eventu. Także dzisiaj bierzemy na tapetę obiekt 248. Serdecznie Was zapraszam. W tle będą sobie leciały jakieś tam bitwy na tym pojeździe. Pierwszą, którą zobaczycie, to jest dosłownie pierwsza bitwa po odblokowaniu kuponu na tym pojeździe, także nie spodziewajcie się jakichś dobrych wyników, ja po prostu wskoczyłem w pojazd i wyjechałem na pole bitwy zobaczyć, jak to będzie z tym obiektem 248. Dobra, wy sobie na spokojnie oglądajcie, a ja będę teraz jeszcze biadolił w tle na temat historii tego pojazdu, także jeszcze małe tło historyczne. W odpowiedzi na pojawienie się na polu walki niemieckich czołgów Tygrys, ludowy komisarz uzbrojenia pan Ustinow 13 kwietnia 1943 roku przesłał do Państwowego Komitetu Obrony propozycję wzmocnienia broni pancernej. Do najważniejszych należały wznowienie produkcji 57 mm dział przeciwpancernych ZIS-2, która wcześniej została ograniczona w 1941 roku, wykorzystanie istniejących opracowań dotyczących 85 mm dział przeciwlotniczych modelu z 1931 i 1937 roku, stworzenie nowych pocisków kumulacyjnych i podkalibrowych, a także możliwość stworzenia potężnego 100 mm działa przeciwpancernego. Ta ostatnia propozycja została wysunięta przez pana Grabina. Jesienią 1943 roku opracowano dwa modele 100 mm dział czołgowych. Jedną z nich była armata ZIS-6, przearanżowana na działo 100 mm z drobnymi zmianami, a drugim 100 mm działo czołgowe S-34. Armata S-34 niestety nie dotarła 20 lutego do fabryki numer 100, jak przewidywał plan, a dopiero na początku kwietnia 1944 roku. Wynikiem tych opóźnień było również odwleczenie produkcji nowej wieży. Ogólna koncepcja tworzenia tego pojazdu opierała się na bardzo wielu zmianach, szczególnie patrząc przez perspektywę ISA 4. Niestety znaczna ilość udoskonaleń przełożyła się na przesunięcie w terminie produkcji pierwszego pojazdu, które odbiło się dopiero w czerwcu 1944 roku. Pierwsze testy tego pojazdu odbyły się wspólnie razem z IS-em 4. Niestety testy wykazały bardzo wiele różnych problemów. Przykładowo w obu pojazdach wykazano bardzo słabą konstrukcję kołysek dział. W wyniku tych problemów oba pojazdy wróciły ponownie do fabryk w celu poprawy.
Tutaj należy jednak zaznaczyć, iż IS-5 wykazał się trochę lepiej na poligonie, z tego względu, iż było tam znacznie więcej miejsca dla strzelca i ładowniczego, a w przypadku 100 mm armat ma to bardzo duże znaczenie. Od 1 lipca do 6 lipca 1944 roku czołgi były ponownie testowane na poligonie. Teraz zauważono bardziej niezawodne działanie mechanizmów działa D10T. Działo S34 znów było kapryśne. Do największych zmian w projekcie doszło w październiku 1944 roku. Takie najpoważniejsze zmiany to przesunięcie stanowiska dowódcy, zwiększenie ilości amunicji do 35. Tutaj wprowadzono również poprawioną konstrukcję kołyski, a także dodano stabilizator armaty jednopłaszczyznowy. Ogólnie po tych wszystkich zmianach kolejne testy wykazały, że IS-4 jest znacznie, powiedziałbym, gorszym pojazdem od IS-a 5. Tutaj IS-5 posiadał po prostu przewagę w szybkostrzelności. IS-5 potrafił wystrzelić od 5 do 8 strzałów na minutę, także jego walory bojowe były znacznie lepsze od IS-a 4. Niestety w tym momencie armata 100 mm zaczyna być określana jako niepotrzebna. Wpływ na to miał pogarszający się stan techniczny opancerzenia niemieckich czołgów. Dostępna armata 122 mm nadal była bardzo dobra i świetnie radziła sobie z opancerzeniem niemieckich Tygrysów i Panter. Postanowiono zatem, iż projekt nie będzie już dalej rozwijany. W postanowieniach końcowych określono, iż lepszym rozwiązaniem będzie wprowadzenie po prostu nowej amunicji do działa 122 mm. Nowy pocisk został opracowany wiosną 1945 roku. I to jest już praktycznie cała historia tego pojazdu. A teraz zobaczmy sobie, jak obiekt 248 będzie radził sobie w grze. Na tą chwilę pojazd znajduje się na 6.7. I według mnie jest to troszkę jeszcze za wysoki BR dla tego pojazdu. Grając większość bitew na 7.3 czy 7.7, wasz pancerz w tym momencie nie będzie miał żadnego znaczenia. Dosłownie żadnego znaczenia. Większość z pojazdów na 7.3, 7.7 ma już pociski typu HIT i będą w stanie was przebijać praktycznie z każdej odległości. Także uwierzcie mi, IS 5, czyli obiekt 248, nie będzie miał naprawdę łatwo, a biorąc pod uwagę jeszcze jego, powiedziałbym, średnią mobilność na tym biarze, no to powiedzmy sobie otwarcie, troszkę będzie ciężko. Ale nie oznacza to, że tym pojazdem nie da się grać, bo moim zdaniem ten pojazd na tym biarze on będzie sobie radził, ale nie będzie to jakby takie jego optimum, gdyby na przykład był na 6.3.
Mam takie przeczucie jednak, że Gaijin z czasem go troszkę jeszcze zdowntieruje, także będąc na 6.3 ten pojazd będzie mega wymiataczem. Jeżeli chodzi o istotne kwestie, czy go sprzedać, czy go kupić. Ogólnie obstawiam, że cena na Gaijin rynku może gdzieś tam wahać się około 50 tych Gaijin Coinsów za ten pojazd. Także chyba sama cena zdefiniuje to, czy warto będzie ten pojazd sprzedawać, czy go trzymać. Ja ogólnie odblokowałem sobie kupon i w tym momencie mam go u siebie w garażu. Nie będę mówił, że jestem jakoś tam super ekstra, nie wiem, podjarany, że mam ten pojazd. No bo powiedzmy sobie już twardzie, że to jest taka premka, która nie urywa dupy, ale będzie to taki po prostu pojazd zapychacz do line-upu, no i tyle, nie? Także czy warto go mieć? Myślę, że jak zdobyliście w Battle Passie, no to chyba warto. Czy warto go kupić? No ja bym chyba osobiście go nie kupił. Myślę, że są fajniejsze pojazdy od niego, które gdzieś tam w pierwszej kolejności chciałbym zdobyć. A ten pojazd myślę, że zostawiłbym sobie gdzieś tam na kiedyś, jakbym już chyba miał naprawdę dużo innych pojazdów. I to by było już na tyle w tym materiale. Jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś sugestie, opinie o tym pojeździe, dajcie znać w komentarzach. Dzięki, że byliście i trzymajcie się. Cześć!